Siema, siema. Dzisiaj powbijam sobie B. Odcinek z Brawl Starsa z moim mm, kolegą. Powbijam sobie dzisiaj B. Ustawić duo. Wbijajcie do naszego klanu Pingwinki Damiana. W klanie jest ogólnie pięćdziesiąt dwie osoby. Yy, musicie mieć pięćset puch, to znaczy możecie dołączyć nawet jak macie zero puch, ale yy, musicie mieć pięćset puch, bo inaczej będę te osoby wywalał, które nie będą miały pięćset, pięćset pucharków. Ym, zagramy sobie low albo B. Chciałbym tam B wbić na piętnastą, a ciężko z nią wbić, także mój kolega mi musi pomóc troszkę. Także o, widzimy się już. Nie będę przedłużał troszkę. Zagramy, coś wygramy może i włączę nagrywanie. Dobra. Tylko jeszcze... A, jest ktoś na środku jeszcze? Hmm, hmm, hmm. Ojejkuś. Dobra, także widzimy się już, jak będziemy tobie jakieś trzy czy dwa, nie wiem. Dobra. Ta gierka coś dziwna, strasznie długa. Dobra. Plus dwa chociaż. Daj mi kotować, mój kolega nie chce. Ale to nic. Dobra. Chyba... Chyba coś mu się źle klikło. B, jak się ma wymaksowaną, to jest bardzo ona dobra. Dużo damage'a, ale ja nie mam jej maksowanej, bo niedawno trafiłem. Także no. Także słabo u mnie zadaje. Ale go walimy. Oh my god, co tam się stało? Pójdziemy do krzaka, poczekam na mojego kolegi, to na mojego kolegę to chociaż powera on zbierze. Albo nie. Dobra. Kolejny power cube. I kolejny power cube, już mam top dwa.
Niestety pewnie to przegramy, ale chociaż pewnie, pewnie wygramy. Jak mojemu koledze się odrodzi H P, to wygramy. Jeszcze będę ja. Także no, ja na niego lecę. Dobra, jeden leży. Drugi też będzie leżał. Dobra. Także udało nam się. Wygraliśmy grę. Dajemy gotowość i widzimy się już w top trzy. Dobra. Top dwa. Idziemy na z kolegą na jakichś przeciwników. Ale możemy to przegrać, ale oby nie. Oby tak się nie stało, że to przegramy. Jak zajmiemy środek, to już będzie lepiej. Ale mam tylko pięć power cube'ów, także raczej tego nie wygramy. Ale chociaż. <laughs> Także kolejny win. trzynasta ranga wbita. Lecimy z kolejnym meczykiem. Dobra, już jest top trzy. Chcą się z nami teamować, ale my oczywiście nie chcemy. Pewnie to będzie kolejny winner. Chociażbym nie był tego taki pewny. Musimy się H P odregenerować. Kurczę. To może być nie, to nie może, to może nie być win. Ale może też to być win. dwa jeden. Jestem. Są bardzo silni teraz, ale jeszcze tylko musimy to pokonać.
I chyba pójdziemy na niego. Niestety jestem dead, ale mój kolega próbuje to uratować. Ale no niestety drugie miejsce, ale to i tak bardzo dobrze. Kolejna gierka. Jesteśmy w lobby. Tutaj co teraz będziemy mieli w karnecie? Widzicie, mam tyle pucharków. Zaraz dziesięć tysięcy. Będzie megabox. No nie zaraz. Dołączajcie do tego klubu. Pingwinki Damia, D A M I A. Nie Damiana, Damia. Jest tu ogólnie pięćdziesiąt dwie osoby. Tych osób na razie nie wywalam, ale tą osobę wywalę i dwie osoby muszę wywalić. Tego pro... na takie konto muszę go wywalić. Zagrajmy zadymiarza mojemu koledze. Mhm. Kto by u niego był dobry? U niego myślę, że dobry był, byłaby, był, byłaby, chyba był, byłby Surge. Ale nie wiem czy... O, wybrał Surge'a. Dobra. Także chyba już lecimy z giereczką. Także widzimy się już w gierce. Także my już zaczynamy meczyk, widzimy się już najprawdopodobniej w top trzy. Jesteśmy już po gierce. Mój kolega postanowił, że zagramy zadymę. Także chyba lecimy. Mój kolega wziął Franka, także tutaj będzie trosz, trochę chyba lecej albo gorzej, nie wiem, widzimy się jak strzelimy gola. No niestety przeciwna drużyna nam strzeliła gola. Spróbujemy to jeszcze ugrać, że tak powiem. Niestety ta zadyma będzie ciężka. Chyba lepiej nam pójdzie na duo. Też tak myślicie? Chyba tak. Ale spróbujemy coś jeszcze tutaj zdziałać. Jeżeli minutę czterdzieści nie strzelimy żadnej bramki, to niestety drużyna przeciwna wygra.
Jeszcze chciałbym, żeby to w Bea zmienili. Jeżeli Bea ma pszczółkę na zadymie, to ona wali tak jakby normalny atak, a no ma jednak tą pszczółkę, a jak, jeżeli ma piłkę, no to wali normalnie, tak jakbyśmy zwykłym strzałem strzelili yy, tą piłkę z tej piłki. I powinno, powinno to być tak, że trochę to powinno być jeszcze jednak szybszy, szybszy strzał i dalszy. Patrzcie, no właśnie. Ale ta pszczółka nam chyba właśnie nie schodzi. Nie wiem, czy nam schodzi, czy nie. Ale chyba nie. Nie wiem, także jakby... I właśnie przy odradzaniu też y, ta pszczółka znika. No właśnie, widzicie? Znikła mi ta pszczółka. A jednak mimo wszystko miałem ją le- i lecz ją nie wykorzystałem. Także, ale z, tą, z tym pierwszym pytaniem to dokładnie nie wiem. Yy, niestety drużyna przeciwna strzeliła nam gola. Chyba lepiej yy, duo. No to niestety nie, nie udało się nam. Dlaczego brał Bulla? Dobra, ja też wezmę Edgara. Edgara wezmę. Widzimy się już w gierce. O nie, strzelili nam znowu. Bardzo ciężko mi jest na razie grać zadymę. Wolę duo albo solo. Kto lubi solo, niech napisze w komentarzu, jak mi nie wyłączą. Bo być może, że mi znowu wyłączą. Proszę, nie, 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 nie. No i znowu nam się nie udało. Niestety nie gram tego trybu. I wezmę, wezmę B. Będziemy grać albo nie. Spróbujmy Emz. Mój kolega nie chce dać gotowości. Napisz mu. Nie piłkę mu napisałem.
Ma misję, także on nie chce. No, także widzimy się chyba w top trzy, bo jednak chcę grać duo. Mamy top dwa. Mój kolega ma piętnaście, szesnaście power cube'ów i naładowanego ulta i zaraz będę jeszcze ja. No, mój kolega dużo power cube'ów w tym meczyku nazbierał. O nie, padłem. Niestety oni mają lepsze postacie, także możemy to przegrać przez to. Ale wygramy, ale bardzo mało brakowało do przegranej. dwieście pięćdziesiąt. Także ładujemy te jeszcze punkty mocy. To, to niech będzie. Ładowujemy. To by było na koniec w tym filmie. Widzimy się w kolejnych filmach. Siema!